Patrzcie, już idzie. Cześć dziewczyny. Witaj, Alice. Dlaczego mnie wezwałyście? Coś się stało? Wiesz, chciałobyśmy zadać ci bardzo ważne pytanie. Wanilio? Alice, skoro jesteś już dorosła, to pomyślałyśmy, że skoro jesteś tak samo piękna jak twoja matka, to czy chciałabyś zostać członkinią naszego klubu najpiękniejszych klaczy? O, bardzo chętnie, oczywiście. A kiedy jest spotkanie? Dzisiaj po południu. O, dobrze, to przyjdę. Tak, wtedy wszyscy będą mogli cię zobaczyć. Powinnaś przyjść, skoro się zgodziłaś. Dobrze, to dziękuję dziewczyny. Fajnie.
O, cześć Mikrus. Witaj, Alice. Czy zgodziłabyś się na takie małe spotkanie dzisiaj wieczorem? Dzisiaj? Chętnie. Przyjdę. A gdzie planujesz to spotkanie? Na polanie. O, dobra. Dobra, możemy się spotkać. Przyjdę. To świetnie. Będę czekał. Ciekawe, o co chodzi. Mogę się jedynie domyślać, ale... No nie wiem. Czy to może być prawda? A zresztą sama się dowiem. No i co? Po co chciałeś się spotkać? Wiesz, po koronacji Brylanta i wiesz, tam tańczyliśmy na tej uroczystości, nie? Tak, pamiętam. I uznałem, że jesteś dość fajną klaczą. Bardzo piękną zresztą. I zastanawiałem się, czy nie moglibyśmy być razem, bo poczułem takie, jak z tobą tańczyłem, to czułem takie dziwne uczucie w brzuchu. I pomyślałem, że to może być istotne i że to chodzi o ciebie i po prostu chciałem się z tobą spotkać i porozmawiać z tobą o tym i no wiesz, zapytać cię, co o tym myślisz. Aha. Wiesz, uważam, że to jest całkiem niezły pomysł, bo ja też powiem ci szczerze, że też fajnie się czułam tańcząc z tobą wtedy. I właśnie też czułam takie dziwne uczucie w brzuchu, ale nie myślałam o tym w ten sposób, ale może to faktycznie tak jest. Czyli zgadzasz się? Tak, możemy być razem.
Chodź. Róbmy to, co wszyscy. No, w sumie tak. Ale dzisiaj ładna pogoda, prawda? No, świetna. Słońce świeci, jest ciepło. Jestem ciekawa, jak będą wyglądały nasze dzieci. O, lepiej o tym nie rozmawiajmy, okej? Dobrze. To na razie wiesz. Niezbyt. Na razie dopiero zaczynamy. Nie myślmy jeszcze o tym. No wiem. Ale po prostu chciałabym mieć dzieci. No ja w sumie też. Ale najbardziej chciałbym mieć synka. A ja córeczkę. Taką samą jak ja. Tak, będzie jeszcze jedna taka sama. Twoja mama, ty i jeszcze jedna. Jakimś nowym imieniem. No. I gdybyśmy mieli, gdy będziemy mieć razem dzieci, to najlepiej by było, gdyby była właśnie córka taka jak ja i synek taki jak ty. Jak byłem w dzieciństwie. Mhm. No, to by było niezłe. Mam nadzieję, że takie coś się zdarzy. No właśnie. Spotkamy się jutro? Może. <laughs> Zobaczymy. Bo jak nie, no to możemy też za tydzień. Jakbyś wolała? Może za tydzień. Okej, dobrze. To do zobaczenia. Do zobaczenia. A, bym zapomniał. Jeszcze. Pa, pa! Cześć! Ale on jest czarujący. Naprawdę. Och, muszę to przekazać dziewczynom. Och, ale będą zachwycone. Już w takim młodym wieku. Pewnie będą ze mnie dumne. <laughs> Ach, wspaniale.
Chodź tu, Rubin, pokaż nam się. No nie wiem, czy muszę aż tak wam się pokazywać. No, obróć się. Mhm. Wiedziałem. Wiedziałem, że masz geny od wujka. <laughs> No cóż, tak na to wygląda. Jestem bardzo do niego podobny.
No, to prawda. Normalnie mam wrażenie, że tutaj stoi mój mąż. <laughs> Bez urazy.
No wiem, wiem. A tak w ogóle to gdzie on jest?
Podobno wyjechał na jakieś zawody.
Mhm.
Mówił, że zdobędzie wielką karierę.
To musimy trzymać za niego kciuki.
No. Ach, też bym chciał być tak duży jak ty, braciszku.
No wiem. Ale już niedługo będziesz, tylko mam nadzieję, że ciebie nie wykastrują tak jak mnie.
No właśnie, to chyba by nie było zbyt przyjemne, co? Pamiętasz w ogóle coś z tego?
Nie, bo byłem uśpiony.
Aha. Okej. To może to przeżyję, jeżeli mi to zrobią.
Mhm. No właśnie.
No, ale po prostu nie mogę się na ciebie napatrzeć, jesteś taki przystojny.
Och, dzięki, mamo. To samo chciałem powiedzieć, naprawdę. Chociaż patrząc to Draco jest bardziej do was podobny, a ja to właśnie... Nie wiem dlaczego, ale mam właśnie geny od wujka. No właśnie, też mnie to ciekawi. Dlaczego tak się to zrobiło? Ale... No cóż. Nie będę w to wnikał, ale to jest bardzo ciekawe. No, też tak myślę.
Myślę, że Draco będzie właśnie podobny bardziej do taty.
Jak urośnie. Też tak sądzę, bo ma podobną maść do mnie.
Ode mnie pewnie trochę też coś ma, bo jest ciemniejsza.
No właśnie. Na pewno też będziesz tak samo przystojny jak ja, zobaczysz.
Tak, tylko nie wiem, kiedy to w końcu nastąpi.
No. Ale wiesz, musisz być cierpliwy. Na pewno jak dorośniesz, to też będziesz miał jakąś fajną rodzinę. Pewnie ja też niedługo kogoś znajdę.
No właśnie.
Fajnie by było.